Siema. Kolejny raz, kolejna odsłona. Dzisiaj mam taką maszynę, słuchajcie. Na patyku sobie telefon trzymam. O, pięknie. Pięknie, mogę więcej wam pokazać, zobaczcie. Teraz dzisiaj wygląda mój chrupek. Chrupek, chrumpek. Powiem wam, że ostatnio trochę idziemy jak krew z nosa, bo mam wszystko rozgrzebane trochę tu, trochę tu, trochę tam. I tak to wszystko się pitoli, nie? Tak wszystkiego po trochu się chwytam. Blokujemy też ten fakt, że mam auto trochę przyblokowane jedną stroną, tą alkową. Najchętniej bym nim wyjechał i rozpruł wszystko, cały przód, cały dziób, ale to zaraz do tego dojdę. Co się wydarzyło? Się wydarzyło od ostatniego mojego nagrania parę istotnych rzeczy pewnie zaraz wam pokażę. Przełączę tylko kamerę na OK. No i patrzcie. Te kable to za chwilkę. Tutaj wywaliłem już bardziej, co mogłem. Odsłoniłem to wszystko, co tutaj jest wygnite, już część się wysypała. Sypało się, powiem wam. O, tu się zamiatałem, nie? A jak wygląda. Reszta kampera jest tam, o, w worku. Tego, co się wysypało oczywiście. No i zobaczcie. <clears throat> Naokoło drzwi widzę, że jest pięknie wygnite. Więc prawdą jest to, że woda sobie zawsze znajdzie ścieżkę. Nie wiem, czy pamiętacie, na początku pokazywałem, że na bokach, tak jak tu mniej więcej jest ta szczelina. I tutaj po drugiej stronie były pęknięcia, takie 10-centymetrowe pęknięcia blachy. <clears throat> I prawdopodobnie to właśnie tędy woda leciała sobie, czyniąc takie, a nie inne spustoszenie. No tutaj doszła aż dotąd i koniec. I już dalej nie leciała. Aczkolwiek i tak wymienić trzeba całe te słupki drewniane. Bezdyskusyjnie. Tutaj podobnie. O, zdrowiutki, piękny słupek, nie? Elegancko, elegancko, elegancko. I tutaj mamy pięknie. Pięknie. Wyżarte, wygnite, elegancko. Tam u góry już jest zdrowo, widzicie? Drewno. Dojechałem, bo i tak wszystko pruję. <clears throat> Tutaj, tak jak się spodziewałem, na co liczyłem, jest zdrowie.
Więc zakładam, że nie będę musiał pruć tutaj umywalki, lodówki, bojlera. To wszystko czasochłonne, pracochłonne, tego nie chcę, tego chcę uniknąć. Bo rzeczywiście bym tego lata autem nie wyjechał na kemping. <clears throat> A chciałbym. Tutaj nie pamiętam, czy miałem tak wyrąbane, czy nie, jak wam pokazywałem. Chyba trochę tutaj jeszcze coś usunąłem. No tu się za bardzo nie zmieniło w tej chwili. Tu trochę może wyprułem, żeby to bardziej było już takie wszystko otwarte. Tam się nic nie zmieniło na razie. Tutaj też nic nowego nie ma. Jak jest wyprute, tak jest wyprute. Czekam na to, aż zdecyduję się w końcu nabyć listewki i założyć nowe stelaże. No ale żeby to zrobić, to muszę zdjąć całe poszycie. I tu postanowiłem, że wytnę tutaj nad tą listwą drewnianą, bo tak przywiera blacha do listwy, że jest, powiem wam, nie do oderwania bez destrukcji blachy. A tu jest całkiem fajny płat blachy, który jak nie mi, to komuś innemu się może przydać. Podobnie zamierzam tutaj wyciąć pod tym rantem, bo tu też jest listwa. I wtedy może jakimś patentem, może jakąś struną czy czymś odetnę od styropianu blachę, nie niszcząc jej. Fajnie by było. <clears throat> Tam troszkę zacząłem odkręcać u góry tą listwę, bo muszę całą odkręcić na całej długości wraz z bagażnikiem, żeby zdjąć uszczelkę i móc oderwać blachę z boku kampera. Jeśli chodzi o poszycie, powiem wam, rozmawiałem ostatnio, złożyłem zamówienie na jednak, nie zamówienie, złożyłem zapytanie ofertowe na laminat. Bo wiecie co, generalnie nie znam tego materiału Dibond. Nikt z dystrybutorów za bardzo nie jest chętny do tego, żeby o tym rozmawiać. Pytałem, jakoś nie są chętni. Odpowiedź jest taka, my tylko dystrybuujemy, my tylko sprzedajemy. Największy kaliber, ja pytałem, jaki może być, potrzebuję tutaj aż 6 metrów długości. Największy kaliber to jest 4 metry chyba. Więc jak ja mam to w pionie łączyć, narażać samochód na to, że będzie znowu ciekło jakimś łączeniem, to ja to szczerze pitolę. To chyba jednak po prostu pójdę w zwykły laminat. Znalazłem, słuchajcie, producenta, który ma w ofercie różnej grubości, różne kolory. Nie, <clears throat> znajomy, który buduje kamper, zasugerował mi, żeby kupić najzwyklejszy, gruby, 2 mm, <clears throat> nie cięższy, w zwykłym białym kolorze i tym przywalić cały bok. A powiem wam, że czekam na ofertę cenową, ale spodziewam się około trójki, że wyjdzie mnie laminat na cały kamper. Bez dachu.
Czyli wszystkie trzy ściany. No i zostanie mi jeszcze tutaj zapas, no bo wiadomo, muszę kupić na całą długość, żeby aż alkowę zasłonić, a to co poniżej wszystko, to będzie odpad, duży odpad. Ale zastanawiam się, czy nie kupić tego jeszcze więcej, bo jak już iść w temat, to iść konkretnie i wtedy myślę, że może łazienkę też w tym zrobię. Zobaczymy. A do środka, biegusiem do środka. Tutaj udało mi się wyrzucić cały ten... Czekajcie, przełączę, bo tak to... Po co moją gębę oglądać? O! <clears throat> Tutaj była półka, zabudowa, w której były kable. Tu był telewizor, tu była półeczka. Wszystko wywaliłem, wszystko się wysypało. Wiszą kable. Tutaj cała ta wiązka szła tutaj w tym miejscu, słuchajcie, był słupek. No dobra, miałem przerwę, bo gość przyjechał, musiałem wyłączyć awaryjnie. Na czym myślę? Aha, tutaj kable. Kable się wysypały. Kable się wysypały, tutaj to było w zabudowie. Wszystko działa. Oprócz tego, to przestało działać. Nie wiem, co się stało. Zaczął się dziwnie zachowywać i zgasł po chwili, po jakimś czasie. Nie wiem, który to kabel, bo tu jest taka twórczość radosna, że ja pitole, tutaj dojść do ładu. No zobaczcie, coś takiego, kuźwa, no po prostu to jest żenujące, nie wiem, ostrość, o, zobaczcie. Centralnie zżarta izolacja. I widać miedź pod spodem, tak? Tutaj wszystko tak poklejone, ktoś tu się bawił w termiczne koszulki, ale nawet nie potrafił ich na całej długości zgrzać. Może miał mało gazu w zapalniczce, nie wiem. Tutaj wywaliłem, słuchajcie, płytę. Ona była tak jak sufit, tak te panele. Wyszarpałem to, pod spodem znalazłem watę. I takie pęknięcia fajnie się odsłoniły, a tam na razie na lewo jeszcze nie patrzymy. A i tutaj, słuchajcie, tam jest wanna. Tam jest wanna albo basen, jak zwał, tak zwał. To tam jest, to o Jezu. To jest... Coś wcisnąłem i tak i przerwało nagranie. A tutaj odsłoniłem, słuchajcie, już lewą ścianę nad fotelem kierowcy. Boże święty, jakie to jest zdrowie. Po prostu czysta inhalacja. Tutaj wejść, przeinhalować płuca i normalnie żaden COVID nie ruszy. Mówię wam, serio.
Dobra, tam to będzie później. Tutaj wyrąbałem trochę sklejki z wierzchu. Wyciąłem moją maszynką, której marki nie zdradzam. Zobaczcie, jest gruba sklejka. No gruba, nie gruba, jakieś 5 mm podejrzewam. Grubsza niż na ścianach w każdym razie. Pod tym jest konstrukcja. Pod tym jest znowu sklejka. A tu jest historia po sklejce i tylko o takie... Dobra. I to wszystko było wypełnione styropianem. Wyciągnąłem go. Tak jak tutaj jest, zobaczcie, o. No i mamy taki efekt, tak to wygląda. Widzę w tej chwili rozmiar szkód, jakie woda poczyniła. Wiemy, że nie muszę wymieniać całej tej podłogi walkowej. No chyba że będzie to po prostu technologicznie bardzo uzasadnione, wtedy całą wywalę i zrobię nową. Tamte pęknięcia mnie bardzo martwią. Nie wiem, czy są szczelne, czy nie. Tutaj z tej strony też jest takie. I naprawdę nie wiem, słuchajcie, którędy ta woda szła. A to jest najgorsze, bo zanim go odbuduję, to ja muszę wiedzieć, czy to szło przez to okno dziwne, czy to szło gdzieś przez poszycie dziurawe, czy może przez te pęknięcia, czy też może to szło po prostu stąd. Słuchajcie, z tego nad drzwiami tutaj sobie spływało może woda, tutaj ładnie szła tędy i tam sobie pływała w tym basenie i pływała, tak? I lewa ściana, prawa ściana, Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale jak otworzę więcej, to będę widział więcej. <clears throat> Tak. Aha. Chwalę się. Wczoraj wywiozłem sobie burdelownik. Zostało bardzo mało. Poduchy wszystkie już wyjechały do domu. Mam je w piwnicy. Te wszystkie telewizory, inne pierdaty, to wszystko wywiozłem. <clears throat> Także trochę zrobiłem sobie tu miejsca. To, co tu widzicie, to są jakieś tam podręczne narzędzia. Te dechy to tam można gdzieś kopnąć w kąt garażu. Na razie tylko sobie tutaj leżą, bo mi nie przeszkadzają jeszcze w chodzeniu. Jak się zrobi ciasno, to je wydupcę stąd. No i słuchajcie, no w tej chwili tak naprawdę szykuję się do kolejnego dnia, bo dziś już kończę, trochę wcześniej. Dzisiaj się szykuję małe pochlej party u sąsiadów. No i to właściwie nie wiem, dziś jakiś jestem w ogóle zblazowany, nie wiem. Gadać mi się nie chce, ale chcę wam się pochwalić, chcę to wszystko pokazać. Cieszę się tym wszystkim, mimo wszystko, mimo że gdzieś taki jakiś jestem zdechły, to i tak tu przyszedłem na parę godzin.
No bo nie wyobrażam sobie, żeby tu nie przyjść. No tutaj wariactwo jest tutaj, wiecie, bo to jest łączenie dachu. Zobaczcie, wchodzę na drabinkę. O. Tutaj mamy zagięty dach, rancik, tak? I tu jest już blacha boku, tak? Natomiast wkurzają mnie straszliwie. Szukam, żeby wam pokazać. To jest ślad. Jakiś debil chlastał to po prostu centralnie z szywkami, słuchajcie. No przecież to jest absurd. No po jaką cholerę tutaj dawać zszywki? No przecież no ludzie, kuźwa, żeby tylko tutaj tworzyć niebezpieczeństwo przecieku, tak? I to jest co kawałek piznięta taka zszyweczka, to po prostu żenua. Z góry są śruby przywalone. Z góry jest potężna uszczelka, piękna, porządna. O, zobaczcie, tu jest ona odzyskana. Dobrze zamzajrowana. A te zszywki to naprawdę po cholerę one są przybite, to ja nie mam zielonego pojęcia. I teraz zrywanie tych zszywek to jest też pitolenie się straszne. O, zobaczcie, tu jest ten basen. Z boku widoczny. Tam po prostu pływało wszystko sobie tutaj. No, wszystko nadgnite. W sumie nie wiem, jak z tą podłogą będzie, jak ona daleko i tu jest trafiona. <clears throat> Pewnie skończy się, że i tak ją całą muszę wydupcyć i nową zbudować. Zobaczymy. Nie przeraża mnie to. <clears throat> Op, op, jesteśmy na dole. Aha, wiecie co? Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że... O. Przez chwilę miałem taką fantazję, że sobie te drzwi wymienię. Te drzwi, które tu były, tak? One tam sobie gdzieś stoją w tej chwili w kącie. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Tak, tam widać. Na wprost szoferki, wiecie? Pomyślałem sobie, że jakieś nowocześniejsze, fajne, może dzielone, może z moskitierą. Walę tutaj. Ale wiecie co? 2,5, 3 koła za drzwi używane. Przecież ocipieli kuźwa ludzie, no powariowali. Ja nie wiem, okno 3000, 2000, drzwi 2000, 3000. To do domu, kurde, by były antywłamaniowe, super zarąbiste, termiczne i inne pasywne, inne ciule mule. To jest wariactwo po prostu, słuchajcie. Ja nie wiem, gdyby ktoś potrafił to robić, pewnie potrafią ludzie, tak? Na zamówienie takie drzwi wykonać rameczka, zawiasy, wypełnienie. Tym bardziej, że wypełnienie samych drzwi stanowi to, co jest na kamperze, więc każdy sobie to i tak zmienia, tak? Jest blacha, czy pleksa, czy jakiś inny Z zewnątrz jest styropian, a w środku mamy co? Mamy sklejkę, tak, na tych drzwiach. I to jest banalna sprawa, tylko ta rameczka, tak? Więc ja nie wiem, za co ludzie chcą tyle pieniędzy. Coś, co ma w przedrostek kamper, to cena dopisujemy 1,0, tak? No przecież poocipieli ludzie, no przecież ludzie, zastanówmy się trochę, logicznie pomyślmy. Ja nie wiem, ja i tak będę szukał różnych alternatyw. Ja nie patrzę <clears throat> na ogłoszenia kamper, bo bym poszedł w trampkach albo w skarpetkach, albo i bez, tak? Ja po prostu patrzę rozsądnie, tak? I każdemu to polecam. Ja się orientuję, jakie materiały, jakie kleje, jaka chemia, jakie są dostępne na rynku możliwości technologiczne, nie tylko pod kątem kampera, tak? Mamy też przecież, słuchajcie, łodzie, mamy też przecież, słuchajcie, zabudowy do aut ciężarowych, mamy wreszcie technologię budowania w domach, tak? Okna w domu też są plastikowe. Nie czarujmy się, one są też wklejone wielokrotnie, są różne inne historie, które nie są związane z kamperem, a naprawdę wymagają też super, hiper szczelności, termiczności, czy jak to powiedzieć, nie? Więc no, nie fisiuję, szukam, oglądam, czytam i tak to mam zamiar robić. Wiem, że ważnym jest atrybutem waga samochodu, potężnym, jest to celem, żeby wagi nie podnosić, a wręcz zmniejszać. No ale, no mówię, no kurde, ludzie, no 3000 za klapkę, trochę większą, to się nazywa drzwi. Ja nie rozumiem tego, nie mogę tego pojąć. I za cholerę nie dam tyle pieniędzy. Stawię te stare, odświeżę, poczytam sobie, jak można to aluminium ładnie odświeżyć, na pewno znajdę. I stawię stare, bo nie dam trójki, ani nawet dwójki za jakieś stare, używane, przechodzone nie wiadomo w jakim stanie drzwi. <clears throat> To taka mała dygresja, słuchajcie. <laughs> Dobra. Dzisiaj będzie chyba wszystko. Spróbuję to wszystko pomontować teraz, bo wiecie co? Nauczyłem się. Mój braciszek mi pokazał, jak się montuje. I teraz będę się uczył, teraz będę próbował to wszystko, co oglądacie, zmontować w całość. Bo okazuje się, że w telefonie. Ja, stary cap, nie wiedziałem, że w telefonie jest możliwość montowania filmów. Zaraz to spróbuję zmontować i wysłać. Trzymajcie się.